No czy ona zwariowała? Jeszcze śpi? Powinna być zaraz gotowa. Ach, o mój Boże. Halo, halo, wstajemy! <gasps> O matko, zaspałam? No jeszcze nie, ale gdyby nie ja, to naprawdę mało brakowało. O mój Boże, to już dzisiaj. Złapał mnie trochę stresik. Przestań dramatyzować. Masz ogarniętą nową stylówę, odświeżone włosy, więc jeśli chodzi o wygląd, to już nic więcej nie zrobimy. Teraz jedyne, co możesz zrobić, to dobrze się sprawdzić. Pamiętaj, jesteś super kucharzem i wszystko będzie dobrze. Chyba zaczyna troszeczkę zjadać mnie stres. Może ja sobie nie poradzę. Przestań, bo naprawdę się zdenerwuję. Już, szykuj się i masz mi tutaj wrócić z samymi dobrymi wieściami. A w sumie to może cię odwiedzę w ciągu dnia i podejrzę, jak tam ci idzie. Dobra, dobra, to ja lecę. Na razie, trzymaj się. Och, i trzymaj za mnie kciuki. Dzień dobry. O, witam. Dzień dobry. W czym mogę pomóc? Tutaj jest nasze menu. Proszę złożyć zamówienie. Nie, ja... Co się pani stało? Potrzebuje pani pomocy? Nie, przepraszam, ja się troszkę zestresowałam. Ja wcale nie chcę złożyć zamówienia. Ja miałam się zgłosić dzisiaj na dzień próbny do pracy. A, wszystko jasne. Dobrze, momencik, przyślę naszego menadżera. Ej, przyszła ta nowa, ale mega zestresowana. Nie dziw się, każdy kiedyś zaczynał. Dzień dobry, bardzo mi miło. Dzień dobry. To pan jest menadżerem tej restauracji? Tak, menadżerem i właścicielem. Bardzo miło mi panią poznać. Mam nadzieję, że zasili pani nasze grono i będzie nam się super współpracowało. Zapraszam do kuchni. Ale tutaj pięknie pachnie. Dzień dobry, witam. Jestem dotychczasowym szefem kuchni. Mua! Witaj w naszym gronie. Ale jesteście bardzo mili, mam nadzieję, że sobie poradzę. Na spokojnie, poradzi sobie pani. A ty banan na salę, bo goście czekają.
No dobrze.
Dobrze, w takim razie tutaj jest stół do przygotowywania wszystkich potraw. Tutaj mamy nasze składniki, które są półgotowcami. Jeśli chcesz z nich korzystać, to możesz, jeśli nie, to oczywiście możesz radzić sobie sama. Tutaj masz wielką lodówkę z wszystkimi produktami świeżymi, także uważaj na daty ważności. Tutaj na tablicy masz wszystkie możliwości najlepszych połączeń, co z czego wyjdzie. Tutaj mamy piece podwójne, myślę, że sobie poradzicie na spokojnie ze wszystkim. Jeśli chodzi o menu, zapoznaj się z nim tak, żebyś wiedziała wszystkie składniki wszystkich dań.
Oczywiście, ale tutaj smacznie, na pewno będzie pysznie. Proszę nie myśleć tylko o jedzeniu, tylko skupić się na wiedzy. Szef kuchni wszystko pani powie, a ja już niestety muszę lecieć. Jeśli się sprawdzisz, to mój szef przekaże mi taką informację i w takim razie jutro zaproszę cię na 8:00. Dziękuję. Coś mi się wydaje, że młody wpadł ci w oko. Ach, nie tylko w oko. Przez żołądek do serca. Muszę nauczyć się dobrze gotować. Z moją pomocą z pewnością pójdzie ci super. Nasz menadżer i właściciel odziedziczył tą restaurację po swoich rodzicach. To jego oczko w głowie. Jestem pewien, że jeśli sobie poradzisz, to na pewno zagrzejesz tutaj miejsce na dłużej. Tylko pamiętaj, musisz wszystko robić bardzo rzetelnie. Jasne, oczywiście. W takim razie zaczynamy. Widziałem, że jest zamówione jedno spaghetti z sosem pomidorowym, czyli tak zwane spaghetti bolońskie. Czyli musimy ugotować makaron i musimy zetrzeć pomidory. Pamiętaj, najpierw musimy je sparzyć, pokroić w kosteczkę i zblendować. Następnie wszystko trafia na patelnię i przyprawiamy. Spróbuj połączyć te składniki. Wow, to takie proste! Oczywiście, to takie proste. A teraz posmakuj i zobacz, jak Ci wyszło. Coś wspaniałego! Musicie mieć dobrej jakości produkty. Ale rewelacja. Dobra, to teraz szybko zrób drugie takie, bo przecież musimy jeszcze je mieć dla klienta. Ej, co tam z naszym spaghetti, bo klient się niecierpliwi. Już, już. Tak, ja zrobię. Uwaga, uwaga, magia! Ale super, oby było tak samo smaczne jak to, które przed chwilą zjadłam. Proszę. Rewelacja, super ci wyszło. Co wy wyrabiacie? Dobra, dajcie to klientowi, bo się nie doczeka. Ach, masakra. Ale super, czy nauczę się czegoś jeszcze? Oczywiście, jednym z głównych naszych dań w naszej włoskiej restauracji są burgery. Tutaj też Cię nauczę. Bardzo proszę, bułki mamy już przygotowane wcześniej. Mam nadzieję, że to wszystko zapamiętam. Spokojnie, to nie są skomplikowane przepisy. I teraz sięgamy po przepyszny kawałek mięsa. To wyselekcjonowana wołowina, która z pewnością przypadnie do gustu każdemu. I co ja mam teraz z tym zrobić? Połącz to po prostu. Ale magia! Jaki pyszny burger, ale pachnie! No to teraz go posmakuj. Rewelacja! Nie spodziewałam się, że umiem tak dobrze gotować.
Jasne, pod moim okiem będzie rewelacyjnie. A teraz zapewne przyjedzie nasz właściciel, bo już zbliża się godzina 18. Jeśli będzie tak jak w przypadku poprzednich uczniów, to na pewno będzie chciał, abyś zrobiła mu danie testowe, czyli fish and chips. O matko, czy ja sobie poradzę? Oczywiście. No i jak tam wam idzie? A nie mówiłem? Całkiem dobrze, wydałam już 2 dania. Rewelacja. No to w takim razie poproszę jeszcze jedno. Fish and chips. Na już! Skąd wiedziałeś? Doskonale go znam, to jego stały trik. Stały trik? Czyli pewnie wyrzuci mnie tak jak innych, tak? Niepowiedziane, moja droga. To wszystko zależy od tego, jak się postarasz. No dobra, no to uwaga. W jedną dłoń ziemniaki, w drugą rybka i połącz to. Dobra. I co, to już? Tak. Mam nadzieję, że będzie mu smakowało. To będzie twój wyznacznik tego, czy tutaj z nami zostaniesz. O matko, ale stres. Bardzo proszę, fish and chips dla pana. Mam ogromną nadzieję, że będzie panu smakowało. Starałam się. No cóż, sprawdźmy. O mój Boże! To najlepsze fish and chips, jakie kiedykolwiek jadłem. Naprawdę pan nie żartuje? Oczywiście, jesteś genialna! Witam cię na naszym pokładzie. Z pewnością będziesz rewelacyjnym szefem kuchni. Wow, nie spodziewałam się, dziękuję, jest pan cudowny. Mua. Słyszałeś? Słyszałem i jestem w szoku. Witaj na pokładzie. Razem podbijemy serca wszystkich tutejszych klientów. Mamy to, mamy to! Ale co mamy? No jak to co? Udało się, przyjęli mnie! Wow, tak szybko? Wyobraź sobie, że poznałam właściciela, jednocześnie menadżera tej knajpy. To młody przystojniak, który zrobił mi prawdopodobnie najgorszy test z możliwych na pierwszy dzień pracy. Jaki test? Słuchaj, musiałam przygotować mu fish and chips. Ten szef kuchni, który tam pracuje, powiedział, że do tej pory nikomu się to nie udało, a mi się udało, zasmakowało mu. Wow, coś mi się wydaje, że wpadłaś mu nie tylko do żołądka, ale też do serca. Ach, ale jestem szczęśliwa! Mua!